Przed sześćdziesięciu pięciu laty Kraków był widownią masowych manifestacji. Okazją ku temu była rocznica Konstytucji trzeciego maja. Tradycyjne polskie święto obchodzone w Krakowie od czasów autonomii galicyjskiej w atmosferze swobody, wolności. Święto, które przypominało, że Polacy są zdolni stworzyć silne państwo, nowoczesne państwo, że są zdolni rządzić sami, wbrew temu, co wrogowie powtarzali przez stulecia. Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku to był czas, kiedy Polacy znów oczekiwali na wybór Sejmu Ustawodawczego, na wybór Sejmu, który miał przyjąć konstytucję zgodną z wolą narodu. Wolne i demokratyczne wybory zostały Polakom obiecane przez mocarstwa na konferencji w Jałcie. Dominujący w tymczasowym rządzie Jedności Narodowej komuniści z P P R u nie zamierzali jednak uwzględnić woli ludności, nie zamierzali jej uwzględnić ani przy urnach, ani nawet nie zamierzali zezwolić na to, by zamanifestowała swoje sympatie polityczne poza lokalami wyborczymi. W przeddzień święta trzeciego maja Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego w ostatniej chwili zakazało publicznych, manifestacyjnych obchodów święta trzeciego maja. Wiadomość ta nie dotarła nawet do wszystkich miejscowości w Polsce. Ale w Krakowie wydarzenia trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku miały specyficzny charakter. Manifestacje tutaj przybrały najbardziej dramatyczny przebieg. Tego dnia z wielu stron Krakowa do Bazyliki Mariackiej zmierzały tłumy mieszkańców. Formowały się spontaniczne pochody. Największy wyruszył z okolic Akademii Górniczo-Hutniczej. W tym dniu pierwszoplanową rolę odegrali studenci zresztą. Pochody te już po drodze były zatrzymywane przez funkcjonariuszy U B, jednak msza odbyła się bez przeszkód. Natomiast po mszy świętej w Bazylice Mariackiej kordony Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i funkcjonariuszy U B próbowały nie dopuścić do manifestacyjnych przemarszów. Zaczęło się rozpędzanie manifestacji, legalnych zupełnie. Zaczęło się nawet z gmachu P P R u strzelanie do tłumu. Wkrótce pojawił się samochód pancerny, który nadjechał z Placu Inwalidów, siedziby Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego.
Manifestacje trwały na obszarze całego Starego Miasta, wybuchały spontanicznie w różnych miejscach, pochody szły w różnych kierunkach, pacyfikacja tych pochodów trwała aż do wieczora. Tego dnia siły bezpieczeństwa wtargnęły do domów akademickich, aresztowały kilkaset osób, później aresztowano jeszcze następne, także ocenia się, że aresztowanych zostało bezpośrednio w następstwie trzeciego maja około tysiąc osób. dwunastego lipca odbył się główny proces uczestników manifestacji. Skazano ich na wieloletnie więzienie bezwzględne, bez zawieszenia wyroku. Te manifestacje trzeciomajowe w Krakowie posłużyły władzom jako pretekst do ograniczenia autonomii szkół wyższych, do czego zresztą przymierzano się już wcześniej pod pretekstem reakcyjności tego środowiska. Był to jeden z tych kroków, przy pomocy których komuniści chcieli podporządkować sobie społeczeństwo. Święto trzeciego maja zostało oficjalnie wykreślone ze świąt państwowych. Przez następne lata obchodzono go tylko w kościele. Była to okazja do manifestowania uczuć patriotycznych, manifestowania woli niepodległości. Tak naprawdę dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym pod naciskiem społecznym władze przywróciły to święto, doszło do publicznych obchodów. Potem w stanie wojennym każdy trzeciego maja był kolejną okazją do manifestowania sprzeciwu wobec władzy opresywnej, władzy niesuwerennej, która próbowała zdławić dążenia wolnościowe. To wszystko się nie powiodło, no i po osiemdziesiątym dziewiątym roku święto trzeciego maja znów stało się świętem radosnym, świętem wolności, świętem potęgi tak naprawdę polskiego państwa.